Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Ile ja tym zagrałem bitew? Nie wiem, ile już mam średnich. Czy zeszło poniżej 3000, czy nie. Utrzymywałem 3000 przez chyba 120 bitew. Potem nie patrzyłem już. Ponad 3000 średnich i brak 3 moe na ósemce. Ciekawie.
Ruszam osłaniać twoją flankę.
To musiał poczuć.
To nie jest nawet Pluton. To co tam wjeżdża pod Centuriona. What? A za wysoko. Tu 101. I to jest pewnie Su-101, które złamało te drzewo. Sobie jechał do przodu.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Daj mi siłę. Wziąłem jeszcze wentę w tej bitwie, żeby to działo było celniejsze. Olać te 200 HP.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
No. Skorpion to nie jest, jeśli chodzi o celność. Ani szpatułka. Bliżej temu działu do rosyjskiej 122 na 7 tierze. Jeszcze okaże się, że ten niech poskłada nam całe miasto. Tak to wygląda trochę na razie. Nie mam zamiaru puszować miasta i się przebijać między swoimi gościami. Wolę stać w miejscu i nic nie robić. Bo już tyle razy zostałem wypchnięty, przepchany, niszczony przez swoich, że odechciewa się. Tam się coś złamało.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Tylko wygląda to na close. Jeszcze nie wie, że ma spota.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Teraz już wie. Jadę do przodu. Dobra. Jechałem do przodu, bo za mną Atek jechał i bym nie spotnął, jakbym nie pojechał do przodu.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Na 50 metrów bym nie spotnął.
To musiał poczuć.
3000 ze snajpy. Pierwszy spot? Nie, bez spota. Jeszcze ciekawiej. Oj, było blisko. Tego Jocha. Kurczę, kusi tutaj celować. Myślę, że ten Su może zrobić takie głupstwo i się tu wychylić. Głupstwo, nie głupstwo, ani razu mnie jeszcze nie widział. Ojej. Nie masz spota. Wychylaj. Wiem, że mogę na ciebie liczyć.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Gąsienica zerwana, stoimy. To musiał poczuć. Zawieszenie naprawione. Ruszamy. To musiał poczuć.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Jednego mniej. Silnik szwankuje. Od diabła dymu. Oberwaliśmy z wozu!
Do diabła z tym czołgiem. Na szczęście wbita. Ojej. Jak myślicie, za długo snajpiłem na lewą stronę? A ja mówię, że w sam raz. Nie przepychałem się między swoimi, tylko mogłem sobie używać naszego wraku naszego. O, wiedziałem, że u nas będzie słabo, ale nie wiedziałem, że aż tak. No, ten 430 przegrał z siódmymi tierami. Panie i panowie, 3011 średnich, 400 spota, 167 bitew, żeby smarkować tego diabła. Nie jest to zły czołg, widzowie, ale wymagania są wyższe niż ludzie oczekują. Dobra, niż ja oczekuję. Jeśli chodzi o moduły, no to hapeki, turbo, dosyłacz. Przez większość czasu jeździłem na dyrektywie na turbo, na bogato, ale się skończyły, więc na koniec hamowanie sprzęgłem wleciało. Drugi zestaw zamiast hapeków Venta z dyrektywą na Venta. A, mogę jeszcze wam ulepszenia polowe pokazać, ale no tutaj lewo, prawo, prawo, bez wydziwiania. Dobra, zdejmijmy moduły.